Hej, cześć. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. W tym jeszcze pięknym dniu, moi drodzy. Moi drodzy, moi kochani, czy jesteście świadomi tego, że każdy człowiek ma jakieś poglądy na jakiś dany temat, ma jakieś zdanie na dany temat? I czy jesteście świadomi tego, że poglądy człowieka zmieniają się z czasem? Tak, zmieniają się z czasem poglądy człowieka, tak. To nie jest tak, moi drodzy, że człowiek od urodzenia aż do śmierci ma takie same umiejętności, ma taką samą filozofię na życie. To nie jest tak, moi drodzy, że człowiek całe życie ma taką samą moralność, taką samą wiarę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pytanie, moi drodzy, nie jest to, czy to jest dobre, bo ja uważam, że to jest dobre, tak? To, że człowiek się zmienia, jest rzeczą dobrą. Pytanie nie jest to, czy to jest dobre, że człowiek zmienia poglądy, zmienia zdanie i tak dalej. To nie jest pytanie prawidłowe. Prawidłowe pytanie jest to, jak podchodzimy do tego tematu. Bo widzicie, moi drodzy, kiedy poglądy i ogólnie osobowość człowieka zmienia się tylko raz, wtedy jest okej. Moi drodzy, wtedy jest okej. Ale czasem, moi drodzy, odnoszę wrażenie, że ludzie jakoby albo tak jest, albo tak nie jest, nie wiem. Ale czasem odnoszę wrażenie, że ludzie jakoś mają trudności z zaakceptowaniem tego, że ludzie zmieniają poglądy, tak, że ludzie mogą uważać inaczej. Nie wiem, czy to dobrze widać w internecie, ale czasem odnoszę wrażenie. Bo widzicie, moi drodzy, pogląd, który miałem przykładowo 10 lat temu, jest inny od tego, co mam teraz, tak? Wiecie, 10 lat temu na przykład myślałem, że jak będę dużo pracował, to będę dużo zarabiał. Z jednej strony jest to prawda, ale z drugiej strony koszty, które to generuje, są olbrzymie. Ogólnie, moi drodzy, powiem wam, że ludzie mają, jakby to powiedzieć, mają też trudność z zaakceptowaniem tego, że istnieje takie coś jak tak zwany wewnętrzny hipokryta. Każdy z nas jest hipokrytą, tylko ludzie nie akceptują faktu, że ktoś jest hipokrytą, dlatego że ludzie lubią o sobie myśleć, że są fajni, doskonali, mówiąc wręcz zajebiści.
I widzicie, moi drodzy, problem, moi drodzy, nie jest to, moi drodzy, że ludzie są przekonani to, że problem nie jest takim, że człowiek zmienia swoje przekonanie z jestem zajebisty do mam wady, ponieważ poglądy się zmieniają, tak? A uważam, że to bardzo, bardzo pozytywnie zmienić pogląd z tego, że człowiek uważa siebie za tak fajnego człowieka i zaczynasz o sobie myśleć i mam wady, jestem wadliwy i nic na to się nie poradzi. Bo, moi drodzy, zmiana poglądów jest rzeczą normalną. Zmiana poglądów jest rzeczą normalną. I nie należy bać się tego, że nie należy bać się zmian poglądów. Mało tego, każdy człowiek powinien być świadomy tego, że mu poglądy mogą się zmienić. Każdy człowiek powinien być świadomy tego, że priorytety się zmieniają. I to, moi drodzy, jest dosyć, dosyć bardzo zrozumiałe. Niemniej jednak, moi drodzy, trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że ludzie się rozwijają, bo jeżeli nie będziemy brać pod uwagę tego, że ludzie się rozwijają, to w życiu nie, to możemy nie mieć bardzo dużą trudność z zaakceptowaniem tego, że ludziom zmieniają się poglądy na różne rzeczy, a to jest coś normalnego, bo jak mawia jedna z prac Karola Darwina, te organizmy przetrwają, które potrafią się zmieniać. Bo jeśli środowisko się zmienia, wtedy dane zwierzęta i osobniki też muszą się zmieniać po to, żeby mogły przeżyć. A ponieważ w XXI wieku panują inne warunki życia niż na przykład te 30-50 lat temu, to człowiek musi dostosować się do czasów, które są teraz. Czy się komuś się to podoba? Nie wiem, choć się domyślam. Jednakże, moi drodzy, też trzeba mieć to pod uwagę, że ponieważ właśnie w świetle tego faktu, że tylko organizmy, które się zmieniają, będą w stanie przetrwać, to człowiek również musi zmienić swój pogląd na pewne rzeczy, dlatego że ogólnie warunki się zmieniają, warunki środowiskowe się zmieniają, a kiedy zmieniają się warunki środowiskowe, to wtedy człowiek musi przystosować się do nowych warunków, jakie są. I to nieważne, czy mówimy to o zmianach systemu, jakim niewątpliwie było przejście z komunizmu do kapitalizmu, tak, czy na przykład musieliśmy przejść z poziomu zwierzęcia, który chodził na czterech kończynach, do zwierzęcia, który chodzi na dwóch kończynach. I wierzcie mi, moi drodzy, pogląd taki, że tym właśnie szczyci się ewolucja, że dane osobniki się zmieniają, to jest rzecz normalna i nie należy tego kwestionować, bagatelizować. Nie należy, moi drodzy, twierdzić, że to jest coś złego. Taki pogląd jest jak najbardziej faktem. Problem polega na tym, że ludzie bardzo często zmieniają poglądy w stosunku do tego, w co wierzą, w co wyznają i tak dalej, i tak dalej. Co interpretują jako moralne i co interpretują jako dobre. <laughs> Ja na przykład, moi drodzy, uważam, że to, że ludzie się zmieniają, jest rzeczą dobrą, a nie jest rzeczą negatywną, bo gdyby zmiany były rzeczami negatywnymi, to nie miałoby racji bytu, prawdopodobnie w ogóle by nie istniały w naturze, a w naturze istnieje coś takiego jak zmiana, bo zmiana to ewolucja, a ewolucja sprawia, że człowiek jest w stanie przetrwać. I ja rozumiem, że ja tak szybko gadam, ale chcę w miarę możliwości dać jak najwięcej informacji do jednego filmu, tak? I naprawdę, jeżeli nie jesteśmy gotowi na to, że ktoś zmienił swój pogląd, albo że sami zmieniamy pogląd, albo nie jesteśmy gotowi na zmiany poglądów, to powinniśmy się dwa razy się zastanowić, ponieważ zawsze pogląd na pewne rzeczy nam może się zmienić. Czy chcemy, czy tego nie chcemy, ponieważ wystarczy jeden bodziec, którego nie będziemy w stanie sobie uświadomić, żeby dany pogląd na dane rzeczy się zmienił. Więc przesłanie jest, moi drodzy, tylko jedno. Nie bójmy się zmiany poglądów. W tym nie ma nic złego.